Siema, siema, Mati Wiśnia zaprasza na szwedzki cynk.
7 rano. <laughs> Nie no stacji. Ale usteczka mam ładne. Ładowanie, kurde, ładowarka jest potężna. Ta ładowarka to jest monster, to jest potwór.
Żyrardów. Warszawa Zachodnia, Warszawa Śródmieście, wjedzie na tor.
Yo, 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 yo. Yo. O to chodzi. Yo. Nie wiem, czy w ogóle ktoś będzie o tej godzinie z rana, tak żebyście wiedzieli, że jestem. Wiecie, jak ja nie lubię niedzieli? Gdzie ja mam teraz iść? A, tam mogę iść, dobra. Czy mi została jakaś kasa? Nie no, została, no to mi starczy, no ale... Czy będzie jakiś autobus? Zaraz, idziemy na autobus. Ale zimno jest. Moja była koleżanka, wiecie, się tak napiła, że się... Siemka, kiedy wpadasz do Warszawy? Na centralny mógłbym dzisiaj, tylko nie mam na bilety, no nie? Bo musiałbym mieć kasę na bilety. Ja nie wiem ten, wiesz, bo nie mam na bilet, tak? Więc pewnie nie wpadnę. I co, Mateusz Wiśniewski, ta? <laughs> Chciał się wybić na mnie, pozbyłem się go, bo przecież na mnie nikt się nie będzie, wiecie, wybijał, no nie, jak to się mówi. Dzień dobry, dzień dobry. Prywiet, jak sprawy? Jak mi jest zimno, to kurde. Chce ktoś iść ze mną na piwko jedno? Niedziela. <coughs> A się mnie pozbył? Chyba jestem na streamie, co nie? W sensie ten. Chyba prowadzę live'a, jestem wolny i zawsze będę.
Haha, skuchał szaty. Pozdro, zostawcie jakąś łapkę i suba, nara.
Może seteczkę na rozgrzanie, no by się przydało, tylko tyle kasy nie mam. Mam na piwo, no ale piwo to nie rozgrzeje, no nie, to trzeba było, nie wiem, by trzeba było setę jakąś, no nie, wiesz. Chciałbym się z nim pogodzić, przeprosić go bardzo serdecznie za to, za tą całą, wiecie, za te wszystkie sytuacje, za te wszystkie afery ze mną. Chciałbym przeprosić Wuwunia. Tęsknię za tym czasem, co byłem na Palhajs TV, że mogłem sobie z nim nagrywać. 20 zł dostałem! Ej, od kogo dostałem 20 zł? Bo ja nie wiem. Dwie dychy dostałem. <laughs> Mega w porządku. Oj, zimna. Zaraz wracam. Małpka lata po drzewach. Kinga, tęsknię za tobą, za tobą. Kurde, jakie to jest przykre, jakie to jest smutne. Były fajne akcje w parku, no nie? Ja, Kinga, Przemek, Domi. Więcej wam nie mogę powiedzieć, ale ten park to mi przypomina najwspanialsze po prostu moje czasy. Jeju, jak było wspaniale. Ten park znaczy dla mnie więcej niż życie. A ja zamarznę, no. O, mam beczkowe, ale ja nie mogę chodzić. Ale pustka. W sensie kupiłem sobie małpeczkę, ale jakbym kupił sobie, wiecie, jakbym sobie kupił dwusetkę, 200, 200, to tak by mnie to grzało. Gidora, no nie. Ten park mi przypomina właśnie moją zmarłą siostrę, w Bogu oczywiście.
Przypomina mi dwie dziewczyny były, Dominikę i Kingę. Moje życie to ciągle cierpienie, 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 cierpienie. O, ty! Dostałem 20 zł, to kupiłem doładowanie do konta 10 zł. Kupiłem 3 piwa po 3 zł. Dobra, szczerze to kupiłem sobie jeszcze bułkę, ale to jedna bułka, co to jest bułka? O, zimno. <laughs> O. Nie no, proszę was, pomóżcie mi, proszę was, po złotówce, no. Ja nie chcę zamarznąć, proszę was o pomoc, proszę, no. Przepraszam, że pytam, nie dostałem aż tyle. Ała, moja ręka. Mamy jeszcze piwo. Ja muszę sobie tutaj usiąść. A, usiądę sobie na tym, tam gdzie mają te... Aha! To usiądę, usiądę, usiądę. Zimno. Proszę, pomóżcie mi jakoś.
Jak mam dom, to jak mam nie przetrwać zimy? Pajacem jesteś, czy co?
Sobie siedzisz ciepło w domu i tak pierdzielisz, że to gra aktorska. Weź w ogóle idź. Idź i nie wracaj. Na numer telefonu blik w ankiecie. La Bamba za 10 zł. Kolejny idiota. No jak idiota, to idiota. No jestem z Kierach, siema. Słuchaj, pozdrowię, no nie? Jak wyślesz dychę, no to pozdrawiam. Zimno. Oj dobra, mamy się kłócić za to, że był blok. Ej, mamy się kłócić za to, że był blok. Spokojnie ziom, tutaj jesteś odblokowany, więc luz, okej. Proszę was, uratujcie mnie, uratujcie, no. Proszę was, żebym się... O kurwa. <laughs> Seba, ile za Crazy Extra bomba taka lepsza? Taka lepsza za 20 zł. Mordo, musi na konto przyjść. No to nie, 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 ja muszę widzieć to na koncie wszystko. Xiaomi mam 11 giga RAMu, 2,8 coś tam gigaherca, 8-rdzeniowy procesor. To jest jak komputer, to jest jak laptop. Wysyłacie mordy donaty? Ty, wiecie, żebym się rozgrzał. Żeby było cieplutko, cieplutko. Proszę was o pomoc. Proszę, help me. Cold.
Cold, cold, please help me. Please help me. Nie mam domu. Mam, ale dobra, nieważne. Zimno. Słuchajcie, jak nie będzie teraz ten. Z dwie dychy to już kończę kontencik. Sorry, ale już kończę streama. Dobra, kończę na razie. Mogli wyprodukować twoją mamę. I nie wiem o tym. Idziemy dalej. Zobacz, za ile la bamba na ławce w parku? Za 20 zł. Dwie dychy wysyłasz i masz la bambę w parku. Dwie dychy, mordo. Jak ja kasy nie mam na taksi, mordo. Idę dalej. Spoko, spoko, spoko. Siema, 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 siema. 20 zł potrzebuję, tak wiesz, żeby robić kontencik, żeby robić content. Dwie dychy potrzebuję. 10 zł otrzymałem, dziękuję bardzo. La bamba na torach kolejowych, dwie dychy. Dzisiaj jest drogo, dlatego że dzisiaj mam ciężko, bo jutro jest 11 listopada i po prostu bądźmy Polakami, no nie? Wspierajmy się, bądźmy Polakami. Ale proszę, bądźmy Polakami, pomagajmy sobie. Dziękuję, Myszard, dziękuję. Myszard, jesteś czy nie? Ty, jak wyślesz, to zrobię taki challenge. Wiela, najpierw kasa, potem challenge. No właśnie. No i co oszukujecie? O co? Cztery dychy. Zaraz ty, mnicho, jak doleci cztery dychy, to idziemy na fabrykę i robimy imprezę i będziemy się bawić. Ty, ja nie wyjdę z tej fabryki, będę tam spał. Ach, z tym, no ja? <laughs> Bum, bum, bum. Czekaj, channel! Nie poszło, bo nie mam powiadomienia. Przepraszam bardzo, nie mam powiadomienia. Myszard, ja nie mam powiadomienia. Nie mam rent, żadnej renty nie dostaję. No dobra, no to nie idziemy na fabrykę. Ale wesprzeć mnie co? Nie możecie? Na to, żebym miał ciepło. Nie wymagam od was wiele, tak wiadomo, że jestem youtuberem. Choćby na bułkę, no jeju. Jeden pisze po prostu kłamstwo, że wyśle 50, drugi pisze, że zaraz poleci 40 zł, no nie. Ale te cztery dychy jakby poleciało, no to by poszło na jedzenie. Idę sobie na rosół, no nie. Tylko się muszę wrócić na osiedle. Naprawdę. Nie będę biegł, bo mi telefon wyleci znowu i ból. I będzie znowu ból. W ankiecie masz numer telefonu Blik. Nie dostałem 70 zł. Żadnych 70 zł wczoraj nie dostałem. Powtarzam to dosłownie. Proszę, błagam was, no. Nie skończę streama. 12:21. Serio. Siema, siema. Ej, zaraz, bo ja nie wiem, gdzie ja jadę. A nie, spokoj, dobra, już kumam, kumam, kumam. Tutaj zawraca, zawraca i jedzie na widok. Mam nadzieję. Ta.
Za 3 złote? Spoko, spoko. Nie no, za 5 złotych, wejdź za 5 zyla. Mordo, ej, co tam pisze, co tam pisze, czy on wraca na wiadukt, czy nie? O kurde, muzeum. Muzeum tam przed ten. O ja nie, no nie, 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 nie. Ale mnie wywiało. Zły autobus. Drunk Stream, jakby miał 20 złotych, to byłby Drunk Stream. A nie, zaraz, chwila, nie, normalnie, ej, no co ja gadam? Normalnie na ten, na widok jadę. Ciemno, ja ślepy jestem i tyle. No i oczywiście kupujemy coś, wiesz, coś więcej niż tylko piwo, no nie? No jakąś tam, wiesz o co chodzi. No i będę. Blik 731 412 957, ale jest to w ankiecie. No, na coś mocniejszego. 200 soplicy orzech laskowej, 4 piwa, spoko. Wysyłaj donate. No i oczywiście zrobię tak, jak ty rozkazujesz, szefie. I ogarniam, tylko że no wiesz, no hajsu trzeba haj. Yo, siema, siema, siema. Idziemy, idziemy do sklepu, idziemy, idziemy, kupujemy. No i ogólnie to co? Ogarniamy, ogarniamy, będę krzyczał, będą dymy. Ty, on czekał na mnie. Krzyk, ten film Krzyk, wiecie o co kaman? A wiesz, że jestem silniejszy od ciebie? Patrzcie. Krzyk! Nie no, jak wysłaliście, to byśmy poszli do sklepu. Oczywiście ja aplikację banku mam w telefonie. Na spokojnie. Na spokojnie nic nie poszło. Na spokojnie. A ci co mówią, że coś tam, że poszło, no to mają bany. Korzeń, yo. I bany poszły. Że wysłali, a wiecie. Mięsna panda, nie oszukuj. Żadnych 40 zł nie wysłałeś, dlatego że po prostu oszukujesz. No albo że próbowałeś, no to znaczy, że po prostu jesteś głąbem. Na numer telefonu Blik. Macie w ankiecie 731. Powoli się kończy. Zima, ludzie, zima. No i oczywiście się będziemy bawić. Najpierw jakiś donate, tylko taki porządny. Najpierw donate. Dlaczego? Dlatego, że się zachowujesz bardzo źle. Kurde, myślałem, że dwie dychy leżą. No ja nie mogę, no. Mati, nie masz bana, spoko. Tylko, wiesz, nie pisałeś po co. Jak wyślesz, to się spotkamy. Spoko. No to można, można. Siema Meteor, to można. Jakbyś wysłał, no to mogę iść pod budowlankę, ale najpierw wysyłasz. W ogóle jestem obok, no, Orlena. No to trzeba coś kupić, wiecie co. Nie, Meteor, najpierw kasę dajesz. Najpierw hajs. Nawet możecie wysyłać po złotówce czy coś, no. To chuj. Blokuję Adama, dlatego że po prostu jak jest głupi, to jest głupi i go blokuję.
No to najpierw się wysyła donate, a potem challenge. Słuchaj, najpierw donate, potem challenge. 25 zł, jak ja mam 27 zł, chwila. 25 zł ktoś mi przelał. Co jest? Dawid, dziękuję ci bardzo za 25 zł. Lecę sobie tutaj. Leci tutaj sobie lepszy chłopiec niż Buda. Kidraman rządzi, rób 100 pompek. Napij się czegoś dobrego, to ja ci przelałem. Dziękuję, dziękuję za wszystko. Yo, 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 yo. Jestem polskim Eminem. O, zimno. Wiecie o tym, że jestem bezdomny? Dziękuję bardzo, no dziękuję bardzo wam, że pomagacie mi. Ile mam procent baterii? 19% baterii, ale ten telefon to jest słaby. Wasze zdrowie. Aj, ale ja to muszę.